Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej części kursu do matury podstawowej z matematyki. W tej części wyjaśnimy sobie dokładnie, jak się wyznacza największą i najmniejszą wartość funkcji kwadratowej na przedziale domkniętym. Rozwiążemy sobie dwa zadania. Pierwsze zadanie będzie miało dwa podpunkty. Na takich dwóch przedziałach domkniętych wyznaczymy zarówno największą, jak i najmniejszą wartość takiej funkcji kwadratowej. No a drugie zadanie będzie takie nieco trudniejsze, mogłoby się pojawić na maturze podstawowej jako zadanie otwarte rozszerzonej odpowiedzi. Będzie z parametrem k, także nawet na poziom rozszerzony by się nadawało. Tak jak powiedziałem, będzie nieco trudniejsze, bardziej zawiłe, na deser je sobie zostawimy, a najpierw na początku na tym prostym przykładzie omówimy sobie wszystkie przypadki, wszystkie warianty, jakie mogą się pojawić na wyznaczanie właśnie największej i najmniejszej wartości funkcji kwadratowej. Żeby wyznaczyć właśnie takie wartości ekstremalne funkcji kwadratowej na jakimś przedziale domkniętym, to przede wszystkim musimy umieć rysować wykres funkcji kwadratowej. O tym już wspominaliśmy sobie w poprzednich częściach kursu. Tam się nauczyliśmy bardzo dokładnie rysować wykresy funkcji kwadratowej. Także jeżeli nie pamiętacie czegoś z rysowania wykresów, to zajrzyjcie do części poprzednich. My tymczasem właśnie zaczniemy od podpunktu A. W tym przedziale obustronnie domkniętym wyznaczymy sobie wartości ekstremalne tej funkcji kwadratowej, czyli przede wszystkim musimy narysować wykres tej funkcji kwadratowej. Zacznijmy od wyznaczenia miejsc zerowych, w ogóle sprawdzimy, czy istnieją, czyli rozwiążemy sobie równanie kwadratowe x kwadrat minus 2x minus 3 równa się 0. Przyrównujemy wzór funkcji do zera. No i teraz albo metodą delty, albo sprytniej rozkładając tę lewą stronę na iloczyn czynników. Tutaj można to dosyć łatwo zrobić, ponieważ minus trójkę możemy otrzymać jako iloczyn minus trójki oraz plus jedynki, a minus 3 plus 1 da minus 2. No to jest taki szybki, sprytny sposób na zamianę postaci ogólnej na postać iloczynową. Wynika ta metoda z wzorów Vieta, po prostu iloczyn tych dwóch liczb musi dać tą, a suma tych dwóch liczb musi dać tą. Dzięki temu z takiej postaci iloczynowej od razu możemy wyznaczyć miejsca zerowe naszej funkcji kwadratowej. Rozwiązania tego równania to jest liczba, która zeruje ten nawias, czyli x równe 3, lub liczba, która zeruje ten nawias, czyli x równe minus 1. Mamy już miejsca zerowe, no to możemy spróbować naszkicować wstępnie wykres tej naszej funkcji kwadratowej. Narysujmy sobie układ współrzędnych, oś x-ów, oś y-ów. No i zaznaczmy nasze miejsca zerowe. To będzie trójka oraz minus jedynka. Przez te dwa punkty będzie przechodził wykres naszej funkcji kwadratowej. Widzimy, że współczynnik przed x kwadrat jest dodatni, czyli ramiona będą skierowane do góry. Tutaj będziemy mieli gdzieś wierzchołek naszej funkcji kwadratowej. Możemy wyliczyć dokładnie jego współrzędne. Współrzędna x-owa jest dokładnie po środku między miejscami zerowymi. Minus 1 plus 3 dzielone na 2 to jest 2 na 2, czyli 1. Jedynka jest dokładnie po środku. No a tę wartość możemy obliczyć, licząc na przykład wartość funkcji f od tego argumentu x równego 1. Wtedy wyjdzie nam ta wartość funkcji kwadratowej. Nawet już narysujmy nasz wykres. Będzie wyglądał tak. Policzmy, ile to jest f od 1, żeby znać dokładne współrzędne wierzchołka. Podstawiamy jedynkę do naszego wzoru. 1 do kwadratu to jest 1, minus 2 razy 1, czyli minus 2, minus 3, to się równa 1 minus 5, czyli minus 4. Czyli tutaj mamy wartość minus 4. Moglibyśmy jeszcze wyznaczyć punkt przecięcia z osią y. Wiemy, że to jest wyraz wolny we wzorze naszej funkcji kwadratowej, czyli tu jest minus 3. No już bardzo dużo wiemy o wykresie naszej funkcji. Znamy wszystkie punkty charakterystyczne, mamy narysowany wykres. No i teraz musimy znaleźć wartość największą i najmniejszą na przedziale obustronnie domkniętym od minus 1 drugiej do 4. No to spróbujmy zaznaczyć sobie ten przedział na osi x'ów. Możemy to zrobić tutaj jakimś innym kolorem, żeby było dokładnie widać. To jest nasza, napiszę może tu minus 1 druga, a tutaj gdzieś będzie 4. No i na tym przedziale obustronnie domkniętym odtąd dotąd, czyli dla tych wszystkich x'ów z tego przedziału, patrzymy na wartości, jakie przyjmuje nasza funkcja f od x i będziemy musieli wskazać wartość największą i najmniejszą. Dla minus 1 drugiej mamy o tutaj jakąś taką wartość i potem dla tych wszystkich x'ów aż do czwórki kolejno są przyjmowane o te wszystkie wartości. Dla czwórki jest przyjmowana tutaj już jakaś duża wartość, powiedzmy tyle. No i tutaj mamy wykres, fragment wykresu funkcji kwadratowej, który nas interesuje, z którego będziemy musieli odczytać właśnie wartość największą i najmniejszą. Widzimy już, że wartość najmniejsza będzie w wierzchołku, a największa w tym punkcie, czyli f od 4 to jest nasze maksimum, tu możemy sobie napisać wartość maksymalna, a tutaj w wierzchołku będziemy mieli minimum, wartość minimalna, już wiemy, że jest równa minus 4.
No to napiszmy sobie to, co już wiemy. F minimalne na tym przedziale od minus 1 drugiej do 4 jest przyjmowane dla argumentu x równego 1 i ta wartość jest równa minus 4. To jest nasza wartość minimalna, czyli połowa odpowiedzi do naszego zadania. Druga połowa odpowiedzi to będzie wartość największa i widzimy, że wartość największa jest przyjmowana tutaj dla czwórki. To możemy napisać, że f maksymalne jest przyjmowane dla x równego 4. No i ile to jest, to musimy policzyć ze wzoru. Podstawiamy do naszego wzoru tego, albo ewentualnie w postaci iloczynowej, to jak wolimy. Ja podstawiam do tego oryginalnego 4 do kwadratu minus 2 razy 4 i jeszcze minus 3, to mamy 16, minus 8 to jest 8, jeszcze minus 3 to będzie 5. Możemy sobie nawet zaznaczyć na naszym rysunku, że tutaj, gdzie mamy max, mamy wartość 5. No i rozwiązaliśmy podpunkt A, wyznaczyliśmy wartość najmniejszą, wartość największą. Ponadto jeszcze dodatkowo odkryliśmy, dla jakich x-ów są przyjmowane te wartości ekstremalne. Punkt A mamy załatwiony. Jak widzicie, wartości ekstremalne mogą być przyjmowane albo w punktach krańcowych przedziału, czyli tutaj albo dla minus 1 drugiej, albo dla 4, albo ewentualnie w wierzchołku. Czyli jeżeli byśmy się czuli bardzo mocni w tym temacie, to teoretycznie nie musimy rysować wykresu. Wystarczy, że obliczymy wartość funkcji f dla jednego krańca przedziału, czyli dla minus 1 drugiej, potem dla 4, dla drugiego krańca przedziału i jeżeli wierzchołek należy do tego przedziału, to również w wierzchołku, czyli dla x równego 1 i spośród trzech takich wyników możemy wybrać wartość najmniejszą i największą i to będą wartości ekstremalne na tym przedziale. Ale ja zawsze polecam narysować wykres, ponieważ mając przed oczami rysunek, wykres funkcji kwadratowej, w zasadzie nie mamy możliwości się pomylić. Widzimy, gdzie są przyjmowane na pewno wartości największa i najmniejsza. To bardzo ładnie obrazuje całą sytuację, ułatwia zadanie, także gorąco polecam zawsze rysowanie wykresu. Sam, mimo że mam dużą wprawę, też sobie zawsze rysuję, nigdy nie robię takich czystych rachunków bez rysunku, no bo po prostu mógłbym się pomylić. To niewiele czasu zajmuje, a sprawia, że jesteśmy pewni, że dobrze rozwiązaliśmy zadanie. Przejdźmy może zatem do podpunktu B. Tutaj sytuacja będzie już znacznie prostsza, ponieważ mamy rozpracowaną naszą funkcję kwadratową, po prostu mamy inny przedział do przeanalizowania. To ja szybciutko narysuję nasz wykres naszej funkcji kwadratowej z tymi danymi, które już mamy wyliczone, czyli zaznaczę nasze miejsca zerowe. To było 3 oraz minus 1. Wierzchołek mieliśmy w punkcie o współrzędnych 1, minus 4, czyli w tym miejscu, czyli nasza funkcja kwadratowa wygląda O, jakoś tak. No tu mi taka trochę mało kształtna wyszła, no ale to nic nie szkodzi. Wiadomo, o co tutaj chodzi. Mamy przedział domknięty od minus 2 do minus 1. No to znowu zaznaczmy sobie ten przedział od minus 2 do minus 1 już mamy zaznaczoną, czyli do tego punktu, do minus 1, obustronnie domknięty, czyli odtąd dotąd. Interesuje nas cały ten odcinek xów. No i na tym przedziale musimy wskazać wartość największą i najmniejszą. Patrzymy, co się dzieje w minus dwójce. Tutaj funkcja przyjmuje jakąś taką wartość, no a w minus jedynce widzimy, że przyjmuje wartość 0. Czyli ten interesujący nas fragment paraboli widzimy, że ma wartość najmniejszą równą 0 w minus jedynce, a największą tutaj mamy max, tutaj mamy min. Wartość maksymalna jest osiągana w minus dwójce i jaka ona jest, to musimy policzyć. No to może policzmy. F maksymalne jest osiągana dla minus dwójki i jest równa, podstawiamy do naszego wzoru pod x minus dwójkę, minus 2 do kwadratu, minus 2 razy minus 2, jeszcze minus 3, to się równa 4 plus 4, bo iloczyn dwóch ujemnych daje dodatnią, czyli mamy 4 plus 4 to 8, minus 3 to jest 5, to jest wartość maksymalna. Widzimy, że nam wyszło tak samo jak w tym przypadku w podpunkcie A. F od 4 też jest równe 5, to znaczy, że minus dwójka i czwórka są symetrycznie położone względem współrzędnej x-owej wierzchołka. No możemy się przekonać, tu była jedynka, a tu mieliśmy czwórkę, to zaznaczmy ją sobie 4. Od jedynki do czwórki mamy 3 jednostki i od jedynki do minus dwójki też mamy 3 jednostki, także zgadza się i dla czwórki, i dla dwójki przyjmowana jest ta sama wartość równa 5. No w tym oddzielnym przypadku B dla minus dwójki tutaj mamy wartość maksymalną, no i to jest odpowiedź do naszego zadania, a wartość minimalna jest osiągana dla minus jedynki. Wiemy, że minus jedynka to miejsce zerowe, czyli tutaj jest wartość równa 0, czyli wartość minimalna jest równa 0. Czym się różnią zasadniczo te dwa podpunkty A oraz B? Przede wszystkim tym, że w podpunkcie A wierzchołek należał do badanego przedziału, a w podpunkcie B wierzchołek leży poza przedziałem. No i jak widzicie, w takim przypadku, gdy wierzchołek jest poza badanym przedziałem, interesują nas po prostu punkty krańcowe. W jednym z nich jest osiągane maksimum, w drugim minimum. Czyli jeżeli byśmy chcieli rozwiązać takie zadanie, wiemy, że wierzchołek leży poza przedziałem, to liczymy po prostu f od lewego końca, f od prawego końca, no i wychodzą nam dwie liczby, mniejsza z nich to minimum, większa to maksimum.
Bardzo prosta sprawa, aczkolwiek zawsze polecam rysowanie wykresu, no bo właśnie wykres pozwala nam stwierdzić, czy ten wierzchołek jest poza przedziałem, czy w przedziale, tak jak to mieliśmy w tych dwóch przypadkach. Jeżeli chcielibyście poćwiczyć rozwiązywanie tego typu zadań, to znaczy wyznaczanie największej i najmniejszej wartości różnych funkcji kwadratowych na różnych przedziałach, to polecam Wam zajrzeć do zbiorku z zadaniami do tej części kursu. Oczywiście link do zbiorku, jak i do całego kursu jest w opisie filmu. Tam znajdziecie kilkanaście zadań właśnie tego typu. Będziecie mogli bardzo dobrze przećwiczyć tę umiejętność w różnych sytuacjach. Tam również znajdziecie takie trudniejsze zadania z parametrami rozszerzonej odpowiedzi za większą liczbę punktów, które mogłyby się pojawić na maturze. Takie trudniejsze. No i teraz jedno z takich trudniejszych zadań również sobie wspólnie przerobimy w ramach tej części kursu. Mianowicie zadanie jest takie: wyznacz wszystkie parametry k, dla których funkcja kwadratowa dana wzorem f od x równa się minus x kwadrat minus 2x plus 15 przyjmuje w przedziale obustronnie domkniętym od k do 1 wartość najmniejszą y min, która jest nieujemna i mniejsza od 7. No na pierwszy rzut oka zadanie wydaje się takie dosyć zawiłe, skomplikowane. Mamy parametr, jakieś tajemnicze y min, dodatkowo funkcję kwadratową. No można byłoby się przestraszyć na początku, no ale my już jesteśmy wprawieni w funkcji kwadratowej, umiemy sprawnie rozpracowywać dowolną funkcję kwadratową, także i w tym przypadku na spokojnie wyznaczymy miejsca zerowe, wierzchołek, narysujemy wykres funkcji kwadratowej, popatrzymy, co się dzieje na wykresie, no i wtedy zadanie stanie się dużo prostsze. Możemy też powiedzieć sobie na samym początku jeszcze słów kilka o tej wartości minimalnej. Tu mamy tak podane w taki sposób trochę zagmatwane informację o tym y min, że to jest liczba nieujemna i mniejsza od 7. No to my moglibyśmy to sobie sprawniej zapisać, że y min należy do przedziału, jest nieujemna, czyli większa bądź równa 0, czyli od 0 do 7. Ma być mniejsza od 7, czyli w siódemce nawias otwarty. Tak mogliby nam inaczej podać tę informację, że y min, ta wartość najmniejsza, jest nieujemna i mniejsza od 7 właśnie w taki sposób. Myślę, że to jest czytelniejsze, więc może warto było to zauważyć. A teraz bierzemy się za naszą funkcję f od x. Wyznaczymy na początku jej miejsca zerowe. No to napiszmy sobie wzór funkcji, czyli minus x kwadrat minus 2x plus 15 równa się 0. Gdy mamy już teraz zapisane równanie, to możemy pozbyć się minusów, mnożąc to równanie stronami przez minus 1. W ten sposób będzie trochę prostsza sytuacja. Ja wolę, jak przed x kwadrat jest plus, a nie minus. Czyli będzie x kwadrat plus 2x, tu się znak zmienia na przeciwny, minus 15 równa się 0. No i teraz możemy policzyć deltę.
Albo zastanowić się, czy nie znajdziemy dwóch takich liczb, których iloczyn da minus 15, a suma 2. No to jest chyba dosyć łatwe w znalezieniu, bo dla piętnastki nie mamy wielu możliwości. Tylko iloczyn piątki i trójki da 15, czyli możemy sobie wziąć plus 5 i minus 3. Musi być liczba dodatnia i ujemna, żeby iloczyn wyszedł ujemny, a plus 5 minus 3 daje 2, czyli mamy postać iloczynową tej postaci ogólnej. Obejdzie się tutaj znowu bez delty. X równa się minus 5, jedno rozwiązanie z tego nawiasu, lub x równa się 3, drugie rozwiązanie z tego nawiasu. Mamy miejsca zerowe, no to możemy sobie naszkicować wykres naszej funkcji kwadratowej. Zróbmy sobie duży, czytelny rysunek. Oś x-ów, oś y-ów. Zaznaczmy miejsca zerowe minus 5 oraz 3. Przez te punkty przechodzi nasza funkcja kwadratowa. Możemy jeszcze wyznaczyć wierzchołek, który będzie leżał dokładnie po środku między miejscami zerowymi. Ile tutaj będzie? Minus 5 plus 3, średnia arytmetyczna tych liczb. Minus 5 plus 3 to będzie minus 2 na 2, to będzie minus 1. Minus 1 leży dokładnie po środku między minus 5 a trójką. Tu jest odległość 4, tu jest 4, także zgadza się. Czyli nasz wierzchołek będzie leżał gdzieś na tej osi symetrii naszej paraboli, na takiej pionowej prostej przechodzącej przez minus 1. Żeby wyznaczyć Q, no to policzymy po prostu wartość funkcji f od minus 1. Widzimy ponadto, że ramiona paraboli będą skierowane do dołu, czyli będzie nasza parabola leciała tak, bo współczynnik przed x kwadrat jest ujemny, czyli nasz wierzchołek będzie leżał pewnie gdzieś tutaj. Jaką ma wartość? No to wyliczymy właśnie licząc wartość funkcji f od minus 1. Policzmy, podstawiając do wzoru minus, minus 1 do kwadratu to będzie 1, minus 2 razy x, czyli razy minus 1 i jeszcze plus 15 to się równa. Minus 1 plus 2 to jest 1, plus jeszcze 15 to będzie wartość równa 16. Taką wartość przyjmuje nasza funkcja kwadratowa w wierzchołku, no to możemy sobie już naszkicować jej wykres. Będzie wyglądał mniej więcej tak. Ten punkt przecięcia z osią y też znamy. To jest wyraz wolny naszej funkcji kwadratowej. Możemy podpisać, że tu jest 15. No i teraz, gdy mamy już narysowany bardzo dokładny wykres naszej funkcji kwadratowej, to możemy brać się za przedział. Może zaznaczmy go sobie na naszym rysunku. Wiemy, że prawy koniec przedziału będzie w x równym 1, czyli tutaj, a lewego nie znamy. Lewy to jest k. Możemy na pewno napisać, że k musi być mniejszy od jedynki, żeby ten przedział w ogóle istniał.
Zastanówmy się zatem na początku, jaką wartość funkcja przyjmuje w jedynce. Zaznaczmy sobie punkt wykresu odpowiadający jedynce i wyliczmy tę wartość. Chcemy, żeby nasza wartość minimalna należała do przedziału 0,7, no to zbadajmy wręcz na początku, jaką wartość mamy w tej jedynce. Policzmy. F od 1 to się równa, podstawiamy do wzoru minus 1 do kwadratu, minus 2 razy 1 plus 15 to się równa minus 1 minus 2 minus 3, od 15 odejmujemy 3, to będzie 12. Czyli tutaj mamy wartość 12, no to jest dużo za dużo. Jeżeli będziemy z tym parametrem k odchodzili tutaj w lewą stronę, no to będziemy mieli ten fragment wykresu funkcji kwadratowej, no i będziemy musieli z nim dojechać do takiego punktu, który będzie na pewno poniżej wartości 7, a powyżej 0. W ten przedział tutaj musimy trafić z wartością minimalną. Y min ma należeć od 0 domknięty do 7 otwarty, czyli moglibyśmy nawet tak zapisać. Tu kółko domknięte, tutaj kółko otwarte. W ten przedział z wartościami musimy trafić końcem naszego przedziału. Czyli to musi wyglądać jakoś tak. Punkt K musi leżeć gdzieś tutaj. No i nas interesują wszystkie możliwe parametry k, dla których tak będzie, dla których trafimy z tym punktem w wartość z tego przedziału, czyli krótko mówiąc musimy wyliczyć, dla jakiego argumentu x mamy wartość 7, a dla jakiego wartość 0. Wartość 0 mamy dla miejsca zerowego, dla minus piątki, czyli już stąd widzimy, że nasz parametr k musi być większy bądź równy minus 5. No bo jeżeli byłby mniejszy od minus piątki, to otrzymalibyśmy tu jakąś wartość mniejszą od zera i już ten warunek byłby niespełniony. No a teraz musimy sprawdzić, jakie k może być największe, czyli takie, dla którego osiągamy tutaj wartość 7. No to policzmy. Wyznaczmy taki x, dla którego f od x jest równe 7. No i tak będzie wtedy i tylko wtedy, gdy wzór naszej funkcji jest równy 7, czyli minus x kwadrat minus 2x plus 15 równa się 7. Przenosimy siódemkę na lewą stronę, minus x kwadrat minus 2x plus 15 minus 7 to będzie plus 8 równa się 0. Możemy sobie zamienić znaki, mnożąc przez minus 1, tak jak tutaj, żeby mieć więcej plusów, czyli będzie x kwadrat plus 2x minus 8 równa się 0. No i znowu znajdźmy iloczyn dwóch takich liczb żeby dał nam ten iloczyn minus 8, a suma 2. W ten sposób unikniemy liczenia delty, no to to będzie oczywiście plus 4 i minus 2. Plus 4 razy minus 2 to minus 8, a 4 minus 2 to 2. Zgadza się, mamy rozwiązania tego równania kwadratowego x równa się minus 4 lub x równa się 2. Stąd płynie dla nas taki wniosek, że dla x równego minus 4, powiedzmy gdzieś w tym miejscu, mamy naszą wartość 7 i dla x równego 2, no gdzieś w tym miejscu także mamy wartość 7. No ale ten x równy 2 nas nie interesuje, ponieważ jest na prawo od jedynki. Wiemy, że k musi być mniejsze od 1. No i stąd widzimy, że musi być również mniejsze od minus 4, żeby trafiło w ten przedział tutaj. Tylko tutaj będziemy mieli wartości z tego przedziału od 0 do 7, czyli przedział x'ów odpowiadający temu fragmentowi wykresu, w który musimy trafić z naszym punktem, jest równy od minus 5 do minus 4, czyli stąd mamy, że nasze k musi być mniejsze od minus 4. Tym razem nierówność ostra, ponieważ w siódemce mamy nawias otwarty, nie chcemy osiągnąć wartości minimalnej równej 7, czyli nie możemy wziąć minus czwórki. Jeżeli nasze k trafi właśnie w ten przedział od minus 5 do minus 4, to ten rozważany fragment wykresu skończy się tutaj w tym odcinku, który odpowiada właśnie wartościom z tego przedziału od 0 do 7, czyli możemy stąd napisać ostatecznie, że parametr k musi należeć do przedziału domkniętego od minus 5 do minus 4 otwarty. No i to jest odpowiedź do tego zadania. Jak widzicie, zadanie było dosyć skomplikowane. Tak jak powiedziałem, mogłoby się nadawać również na poziom rozszerzony i tam pewnie by kosztowało jakieś 2-3 punkty. Na poziomie podstawowym, gdyby się coś takiego pojawiło, to byłoby za 4-5 punktów. Sytuacja taka dosyć złożona, ale jeżeli narysujemy nasz wykres i dobrze zrozumiemy treść zadania, o co chodzi, że wartość minimalna musi należeć do jakiegoś przedziału, w związku z tym ten fragment wykresu, który rozważamy, musi mieć koniec w danym przedziale, czyli dla danego odcinka x-ów. No i kiedy trafimy w ten odcinek x-ów na osi x-ów? Ano wtedy, kiedy parametr k będzie od minus 5 do minus 4. No i taką analizą dochodzimy do rozwiązania.
Zadań tego typu właśnie z parametrami k uwikłanymi w przedziały, ewentualnie w jakieś współczynniki funkcji kwadratowej, właśnie z wartością największą, najmniejszą, można byłoby powymyślać trochę. Kilka z nich właśnie znajdziecie w zbiorku, także tam możecie popatrzeć, potrenować, jak się rozwiązuje tego typu zadania. Osobiście raczej nie spodziewałbym się na maturze aż tak trudnego zadania. Może się pojawić, dlatego to z Wami przerobiłem, żebyście byli przygotowani i umieli przeanalizować w razie czego taką sytuację. Jeżeli się pojawi takie zadanie na maturze, to będzie za większą liczbę punktów. Tam raczej są bardziej popularne inne zadania z geometrii, trygonometrii, ewentualnie jakieś takie zadanie również na funkcję kwadratową, ale może tekstowe, którymi będziemy się zajmowali w kolejnej części kursu. No aczkolwiek na coś takiego też musicie być przygotowani, także możecie sobie jeszcze raz przeanalizować ten przykład. Zdaję sobie sprawę, że on jest taki dosyć trudny, skomplikowany, wymaga więcej zastanowienia, no ale dzięki niemu tak naprawdę możemy docenić właśnie rysowanie wykresów funkcji kwadratowych. No bo tylko i wyłącznie dzięki wykresowi byliśmy w stanie tutaj rozwikłać tę sytuację. Mieliśmy tutaj do czynienia z dwoma przedziałami. Dobrze je zinterpretować, że ten przedział odczytujemy z osi x-ów, to jest przedział na osi y-ów, no i tak dobrać ten przedział z osi x-ów, żeby przedział z osi y-ów był właśnie taki, jak nam opisali w treści zadania. Także polecam Wam jeszcze raz przeanalizowanie tego przykładu, zrobienie zadań ze zbiorka, no i przede wszystkim, żebyście dobrze rozumieli to, co sobie omówiliśmy w przykładzie pierwszym, czyli jak wyznaczyć wartości ekstremalne funkcji kwadratowych na przedziale domkniętym, właśnie w takiej najprostszej sytuacji, gdzie nie ma parametrów. Takie zadania są dosyć popularne na maturze w części otwartej za 2 punkty najczęściej, w zamkniętej też się czasem potrafią pojawić. Może się również pojawić zadanie typu oblicz różnicę między wartością największą a najmniejszą funkcji kwadratowej na danym przedziale. No to wtedy liczycie, ile jest równy max, ile jest równy min, tak jak w podpunkcie A to by wyszła różnica taka maksymalną mieliśmy 5, czyli wzięlibyśmy 5 minus minimalna wyszła minus 4, czyli minus 4 wyszłoby równe 9. No tyle jest równa różnica między wartością największą a najmniejszą w tym konkretnym przykładzie. No to nie było tutaj treścią naszego zadania, także skreślę, żeby się nam tutaj nie pomyliło, że to jest fragment akurat rozwiązania dla tej treści. Tak czy inaczej, ta umiejętność jest bardzo ważna i musimy ją umieć dobrze robić. No wynika ona tak naprawdę, opiera się na umiejętności rysowania wykresu, tak jak już sobie mówiliśmy w poprzednich częściach kursu. To jest kluczowa umiejętność dla rozwiązywania zadań z funkcji kwadratowej. Także w tej części kursu to już chyba byłoby na tyle. Tak jak powiedziałem, jeżeli chcecie przetrenować ten temat, to kilkanaście zadań i takich łatwiejszych i trudniejszych znajdziecie w zbiorku, także tam możecie to sobie przetrenować. A ja dziękuję Wam za uwagę i pozdrawiam serdecznie.